Przedstawianie tego miejsca chyba jest zbędne. Wszyscy studenci w okolicach Grunwaldu je znają. Zastanawiam, zobaczymy, jaki smak jest. Tutaj mamy ciepłe i to bardzo w porównaniu do innych. No i jeszcze rozmiar. Ale niewiarygodna pycha. Widzicie to, co ja? Oj tak, ta kolejka ciągnie się tu od 5 rano. No, niemożliwe? <laughs> Nie, niemożliwe to jest to, że ciągnie, trzeba w niej stać 1,5 godziny. Co o tym myślicie? Normalne czy ciekawe? Mój rower, muszę się cofnąć. Przepraszam. No i 1,5 godziny, co, kto by uwierzył? O lokalu nie ma co mówić. Oni mają taki ruch, że musieli wszystko zmienić. A nie mogę to kręcić. Kilka osób się patrzyło, nie dałem rady ich ignorować. Macie jeszcze kolejkę w tle, jak coś. Wracając jednak do rzeczy. Ile stałem? 1,5 godziny. A ja wam coś powiem. Moje pierwsze staranie o pracę i była umowa o 8 zł za godzinę. I może macie i coś innego, ale ja mam właśnie to. I tak mierzę sobie właśnie to. Spędziłem w tej kolejce 1,5 godziny, czyli można powiedzieć, że zapłaciłem dodatkowe 12 zł, żeby kupić pączki za ponad 4 zł. Niezła cena i dodatek. Dlatego tu nie warto kupować pojedynczo. Ale dużo to przesada, zwłaszcza ciepłe, bo one... Trzeba zjadać je szybko, a tak się nie da. Dobra, wybór niestety nieduży. Chyba głównie przez tłusty czwartek. Są tradycyjni, ale nie wcześniej. A oni tu nigdy nie mają wolnego, więc trudno powiedzieć, czy mają jakieś bogatszy wybór. Co da... O dekoracji nie już mówiłem i nie ma co, ale mają tam ciekawe zdjęcia.
Proporcjonalnie cena też jest dobra. A w niektórych cukierniach, jakich byłem, to do tej pory rzadkość. A teraz samo ciasto. Wow, co za smak, mówię wam. Ciekawe jest tylko to, że marmolada nie jest wstrzyknięta jakby, tylko taka rozłożona jest tylko nie jest w samym środku, tylko trochę wyżej. A do tego ciepła, troszeczkę za ciepła, ale ale nie jest wcale za słodka. Lukru też nie. Ilość lukru też nie jest miażdżąca. Jakość potraw? Pyszne. Potraw? Pyszne, ale trzeba jednak zadać sobie pytanie, czy warto płacić cenę, jaką jest czas spędzony w tej kolejce. Trzeba jedynie mieć telefon, żeby coś jeszcze robić.